Dzień dobry moje robaczki kochane, witam się z wami kolejnego dnia. Słuchajcie, ja się szykuję i kilka kwestii mamy sobie do omówienia. <coughs> Gdzie jadę i co będę robić, to pokażę wam w kolejnym vlogu. Teraz przyszłam się z wami przywitać i chciałam się pochwalić. Nie wiem, czy widzicie, ale na głowie mam dobierańca. Jak wiecie, ja wam mówiłam, że zapuszczam włosy do trwałej. Niestety po ostatnim farbowaniu, które mi nie wypaliło kompletnie, <coughs> musiałam znowu pofarbować tego samego dnia włosy, więc wypał, nie wypał, totalny. Przepraszam, ale ja niedawno wstałam. Zdążyłam pomalować tylko rzęsy i brwi. Fryzurka trzyma się od wczoraj. <coughs> I tak mi się podoba, słuchajcie, że okulary. Często pytacie, jakie mam okulary, że wam się podobają. To są najzwyklejsze okulary z Dino. Po prostu. Mam swoje drugie oczy, słuchajcie, żeby mi było lepiej widzieć, żeby była lepsza widoczność, słuchajcie. <coughs> No nie mogę się wysłowić. Zapach na dzisiaj będzie Made in Lab. No i w związku z tym, że zaczęłam się szykować, stwierdziłam, że nagram wam vloga. Tylko wczoraj zauważyłam, że mam zaległego dla was vloga, więc ja sobie połączę te dwa vlogi. I teraz sobie zaczynamy, a kontynuację zobaczycie w kolejnym vlogu. I słuchajcie, błyszczyki, których ostatnio bardzo namiętnie używam, są z Eveline, kupione w Biedronce. Musiałam w ogóle zasłonić okno, bo tak daje słońce. Mamy godzinę 7:30. Jeden jest taki, drugi jest przezroczysty. Weźmiemy sobie chyba ten z kolorem. O, pałeczka, patyczek taki zwykły, najzwyklejszy. Przywitałam się z wami też na Instagramie. No i dobra, te dwa zawsze wożę ze sobą w samochodzie, w torebce. I ten zapach też ze sobą wożę. I słuchajcie, było kilka pytań dotyczących tego zegarka. O, oczywiście do góry nogami go założyłam, więc dajcie mi chwilę, ja sobie go przełożę. Skłamałam was, jest po 8, 7:30 to było, jak ja się zaczęłam szykować. No i zegarek prezentuje się tak.
Zegarek jest z firmy PARSONVER. Tutaj Wam napiszę po prostu, bo mój angielski jest naprawdę słaby. I słuchajcie, jakiś czas temu go dostałam do testowania. W tym momencie wstawię Wam fragment, jak tą paczkę otwierałam. I pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało w środku.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Zegarek ogólnie jest okrągły. Ma dwa wymienne paski. Jeden był szary, drugi był beżowy. I coś, co jest bardzo fajne, w tym momencie wstawię Wam zrzut ekranu z tej aplikacji, bo trzeba było sobie ściągnąć aplikację, słuchajcie. Ogólnie ja jestem z tego zegarka bardzo zadowolona. Mierzy nam kroki. Możemy sobie zmierzyć wysiłek podczas spaceru, biegania, wspinaczki, roweru, koszykówki, pływania, gry w badmintona, yoga, skakanie na skakance, więc naprawdę ma <coughs> wiele możliwości. Mierzy też nasz puls, mierzy nam sen, tlen we krwi. Mamy również powiadomienia, jeżeli sobie sparujemy go z telefonem, to przychodzą nam powiadomienia SMS-owe na przykład i telefoniczne, że ktoś do nas dzwoni. Mamy też stopowanie i włączanie muzyki. O, teraz akurat bateria mi pada. Jak raz go naładowałam, słuchajcie, tak cały czas go miałam. Ma stoper, ma minutnik, ma alarm. I słuchajcie, opcja, która jest w ogóle super, że możecie znaleźć swój telefon. Jak macie połączony telefon z zegarkiem przez Bluetooth, korzystałam nie raz i nie dwa z tej opcji. Ta opcja jest super. Naładuję trochę zegarek, naładuję trochę telefon. Wrócę z tego miejsca, gdzie mam jechać. I słuchajcie, pokażę Wam też aplikację, która ma kilka fajnych możliwości.
I uważam, że zegarek naprawdę jest fajny. Pokażę, pójdziemy sobie też na stronę, pokażę Wam, jak to konkretnie wygląda. To nie jest wcale trudne, a cena jest naprawdę przystępna.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
No i dobra, dzień dobry, może troszeczkę wyżej. Dzień dobry moje robaczki kochane, witamy się w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Ja już sobie ten turban zdejmę, wysuszymy sobie delikatnie włosy. Nos mam tak zapchany, ale już żeśmy sobie uzgodnili, że czy chora, czy nie. Jeżeli będę miała chwilę, to się będę odzywać. I teraz tak, wysuszę sobie i ułożę na taką dużą szczotę i na taką mniejszą. Za bałagan tam przepraszam, ale jestem świeżo po kąpieli. I słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj na pewno makijaż. Obiad mam zrobiony, bo mam pierogi i mam rosół, który przerobię na pomidorowo, dogotuję tylko makaronu. I powiem Wam, że chyba czas i pora wrócić do funkcjonowania. Miałam tak ciężką noc, że masakra, ale dobra. Po kolei suszymy, idę zjeść z Szymonem śniadanie, bo dzięki Bogu już zaczyna jeść, więc szybko się kąpię i ruszamy z tym dniem.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
View I have purpose, it's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
No i dobra, słuchajcie, jedziemy na takie krótkie zakupy, chleb typu jakaś wędlina, aby do jutra, bo jutro zrobimy sobie haul. Jadę też z Szymonem, słuchajcie, do fryzjera, bo to już będzie, słuchajcie, przed samą szkołą. Moment, bo ja tutaj od rana mam powłączane ogrzewanie, bo przecież rano było tylko 7-6 stopni chyba. Więc jedna wielka masakra. Mamy jesień. Powiem wam, że jak ja o 8 zobaczyłam tą pogodę, to się po prostu zawinęłam z powrotem do spania. Stwierdziłam, że nie byłam tak zmarznięta. Doprowadziłam się troszkę do ładu, słuchajcie. Doprowadziłam się trochę do ładu, mam zrobione tylko brwi i rzęsy. Po szybkości powiem wam, że tak od niechcenia. Dawno się też nie malowałam. <clears throat> No i teraz wyszło słońce, ale była burza, było gradobicie, co żeście mogli zobaczyć. Bardzo się cieszę, że wczoraj ogarnęłam sobie samochód, bo mój samochód, słuchajcie, przez ostatni tydzień wyglądał, jakbym w nim mieszkała po prostu. Wszystko tutaj było.
Ale już wróciłam do normy, do formy, wracamy też do nagrywania. No i świeci. Mówię, tak jak mówiłam, obiad mamy zrobiony. Pogoda kompletnie nie zachęca, kompletnie. No teraz jest ładnie słonecznie, ale to nie zmienia faktu, że jest tylko 16 stopni, także szykujemy się na jesień, słuchajcie, szykujemy się. Dobra, ja jadę i pokażę wam, co żeśmy kupili. Mówię, to będą naprawdę nieliczne zakupy, bo na duże zakupy wybieramy się jutro. Dobra, wróciliśmy ze sklepu, oczywiście znowu narozwalałam. I tak, na patelnię ląduje cebulka i kupiłam boczek w słupkach w Dino. Wrzucę sobie tylko tutaj. No i dobra, jeżeli chodzi o zakupy, to było 70 zł i mamy tak, chlebek. Mamy właśnie boczek, który zaraz wezmę i wykorzystam. Wzięłam taką ładną kiść winogrona. Stwierdziliśmy, że będziemy sobie wcinać później drażetki, więc mamy śmietankowe i mamy kokosowe. Kawę. Dlaczego? Dlatego, że ja nie wiem, u nas pojawiła się ta kawa i ona, powiem wam, ja nie wiem, no ona mi nie smakuje, więc ja nie wiem, coś będzie trzeba zrobić z niej jakiś użytek. Dlatego zaraz wleci na pewno kaweczka. Makaron, jajka. Kupiłam jajka, bo mamy makaron i będzie na kolację. Mamy też polędwicę z indyka za kilogram 26,66 i folia do kanapek, bo się skończyła. Także za te zakupy wyszło 7 dyszek, a i jeszcze mamy mleko, bo nie wiem, czy powiedziałam. Mamy też mleko, więc no sporo, nie będę mówić, że nie, bo sporo. Szukam teraz łopatki drewnianej. Zobaczcie. Drugie tyle to się w ogóle bierze i w tym momencie suszy. A najbardziej to lubię taką łopatkę, o. Moja ulubiona łopatka to jest taka. Także chyba sobie podmienimy. I wrzucimy tego boczku za chwilę, niech to się ładnie praży. To opakowanie jest masakryczne, jak mam być szczera. Zaraz no sobie tutaj zrobisz.
Potrzebuję kluczy.
Kluczy?
Do szopy.
Kluczy do szopy. Także zaraz podgrzeję, słuchajcie, rosół pomidorową i wrzucę na patelnię pierogi. Co będzie dalej? Zobaczymy. Dobra, pochowam to, ogarnę. Idę do garów.